Zanim było Krajowo, był Gostynin. Mietek nie zawsze był człowiekiem, który zaczynał od zera. Kiedyś miał gospodarstwo, o jakim inni mogli tylko gadać przy stole. Duże pola, ciągnące się daleko za horyzont. Ziemia, która rodziła. Sprzęt, który robił robotę. Na podwórku stały dwa John Deere'y. Zielone, ciężkie, zawsze gotowe. Obok Ursus szesnaście czternaście. Mocny, głośny, niezniszczalny. Duże maszyny, porządne agregaty, przyczepy pod korek. Wszystko chodziło jak trzeba. W oborze było wiele krów. Rytm dnia wyznaczało dojenie, karmienie, praca. Mleko szło regularnie. Pieniądz się zgadzał. To nie było gospodarstwo na pokaz. To było życie. I wtedy przyszła cisza. Jedna decyzja, kilka podpisów. Komornik. Najpierw wyjechały John Deere'y, potem Ursus. Maszyny, krowy, ziemia. Wszystko zniknęło. Został dług i pustka. Z całego dawnego świata ocalało tylko B M W i trzy cztery, stare, ale zadbane. Jedyna rzecz, której nie zdążyli zabrać. Tak Mietek trafił do Krajowa. Mała wieś, spokojna z zewnątrz. Za grosze kupił gospodarstwo, które bardziej przypominało ruinę niż miejsce do życia. Bez krów, bez bydła, bez zaplecza. Puste ściany obory, zaniedbane pola. Na podwórku stał tylko Ursus C cztery zero jedenaście. Wrak. Milczący. Jakby czekał. Mietek zaczął od maszyn. C cztery zero jedenaście rozebrany do ostatniej śruby. Noce w warsztacie, olej na rękach, cisza przerywana metalem. Kiedy pierwszy raz odpalił, dźwięk silnika rozszedł się po wsi. Potem doszedł Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Niewielki, nie nowy, ale własny. Pola zaczęły wracać do życia. Małe, skromne. Nie takie jak kiedyś, ale prawdziwe. Obora została wyremontowana tylko częściowo. Przygotowana, czysta, pusta. Krów nie było i na razie nie ma. Mietek wie, że na wszystko przychodzi czas. Obok mieszka cygan. Człowiek, który zawsze wie, skąd coś wziąć. Na jego podwórku stoi bizon, a właściwie kilka bizonów w jednym. Header z jednej wsi, silnik z innej. Części bez historii i bez papierów. Sprzęt, który nie powinien istnieć, a jednak pracuje. Cygan pomaga Mietkowi. Częściami, radą, robotą. Lubią się, szanują się.
Trochę dalej mieszka Witek, dwadzieścia pięć lat. Dobry chłopak. Każdy go zna, każdy mu ufa. Pomaga przy polu, przy remontach, przy wszystkim. Nie kombinuje, trzyma się prosto. Minęły dwa lata. Jest rok dwa tysiące dwunasty. Mietek zostaje sołtysem. Bez krzyku, bez obietnic. Ludzie wiedzą, kim był i co stracił. Wiedzą, że nie udaje. Krajowo zaczyna patrzeć inaczej. Dzięki za oglądanie. Pierwszy sezon był niewypałem. Drugi sezon już taki nie będzie. Obiecujemy naprawdę. Kanał przeszedł małą zmianę i stał się drugim kanałem kanału Rowerzysta. Aktualna nazwa to Rowerzysta Plus. Dziękujemy. Mamy nadzieję, że drugi sezon Wam się spodoba. Postanowiliśmy iść ścieżką fabularną. Seria będzie zmierzać w coraz bardziej fabularnym kierunku, ale co się będzie działo, dowiecie się w odcinkach Sołtys Vloga. A teraz dziękujemy za oglądanie.